Cześć, z tej strony Darek. Zapraszam na czwarty odcinek kursu administracji baz danych Oracle. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób możesz zaimportować dane do bazy, wykorzystując Data Pump. Do tej pory nagrałem odcinek, gdzie pokazywałem import i eksport Data Pump z wykorzystaniem S Q L Developera. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się importem, wykorzystując polecenia Data Pump, to znaczy napiszemy kilka linijek kodu. Możesz się w tej chwili zastanawiać, jaka to różnica, czy skorzystasz z S Q L Developera, czy napiszesz kilka linijek w konsoli, kiedy koniec końców i tak będziesz korzystał z Data Pump. Z punktu widzenia podstawowych funkcjonalności Data Pump to żadna różnica. W rzeczywistych zastosowaniach istnieje jednak duże prawdopodobieństwo, że wbudowana w S Q L Developer funkcjonalność Data Pump może być niewystarczająca, bo będziesz musiał na przykład stworzyć większy skrypt, którego Data Pump będzie niewielką częścią. Jedyną możliwością w takim przypadku będzie napisanie kilku linijek kodu, które dziś poznasz. Nie chcąc więcej przedłużać, przejdźmy do rzeczy. Zadanie na dzisiaj to zaimportowanie schematu użytkownika sklep, który wyeksportowaliśmy w pierwszym odcinku kursu administracji. Jeśli ten odcinek jest Ci nieznany, to zapoznaj się z nim przed obejrzeniem tego materiału, ponieważ będziemy dzisiaj potrzebować pliku, który wygenerowaliśmy w tamtym odcinku. Leniwych zapraszam na stronę, którą widzisz właśnie na ekranie. Znajdziesz tam gotowy do pobrania plik, który będzie nam potrzebny. Na początek usuńmy istniejące połączenie dla użytkownika sklep. Z oczywistych przyczyn nie możemy się zalogować, co widzisz właśnie na ekranie. Gdy zajrzymy do właściwości połączenia, to widać, że jest ono inaczej skonfigurowane niż pozostałe dwa działające połączenia. Usuńmy je, klikając prawym klawiszem myszy, a następnie Delete. Ok, zaczynamy od pustej kartki. Nie chcąc narobić sobie kłopotów, sprawdźmy jeszcze, czy przypadkiem użytkownik sklep nie istnieje już w naszej bazie danych. Zalogujmy się na użytkownika system i zapiszmy następujące polecenie S Q L. Select gwiazdka from D B A podkreślenie users order by username, średnik na końcu. Odszukajmy teraz użytkowników zaczynających się od litery S. Jak widać, nie ma użytkownika sklep, dlatego bez większego problemu będziemy mogli go zaimportować. Jak już wspomniałem, by zaimportować dane, musimy posiadać plik, w którym się one znajdują. Plik ten należy umieścić w katalogu widocznym dla bazy danych. Pokażę Ci teraz, gdzie ja umieściłem swój plik, byś Ty również mógł go przenieść do tego miejsca. Lokalizację tą wskazuje katalog, którego zawartość możemy odczytać z tabeli D B A podkreślenie directories. Napiszmy więc polecenie S Q L. Select gwiazdka from D B A directories. Odszukajmy katalogu o nazwie datapump dir. Skopiujmy zawartość pola directory path i otwórzmy ją w oknie Windows.
Usuńmy tylko tą część lokalizacji. Powinieneś znajdować się teraz w folderze o nazwie dpdump. Jak widzisz, na moim komputerze znajduje się plik o nazwie expdat zero jeden kropka D M P. Ten plik to plik wygenerowany przez nas w pierwszym odcinku kursu administracji. Przypominam, że możesz go również pobrać ze strony poświęconej temu odcinkowi. Umieść plik w tym miejscu, a następnie skopiuj adres tej lokalizacji. Teraz musimy w bazie stworzyć katalog wskazujący na miejsce przechowywania pliku, ponieważ w chwili obecnej żaden z katalogów na nie nie wskazuje. Oczywiście moglibyśmy umieścić plik w lokalizacji, na którą wskazuje jeden z katalogów. Celowo tego nie robię, by pokazać Ci teraz, jak możesz stworzyć własny katalog w bazie danych. Napiszmy w S Q L Developerze create directory, teraz nazwa datapump dir dwa. Oczywiście możesz katalog nazwać jak chcesz, ja go nazwę roboczo w taki właśnie sposób. Dalej as. Teraz w apostrofach wklejmy skopiowaną ścieżkę. Widzimy informację directory created. Po ponownym uruchomieniu tego polecenia S Q L widać, że stworzyliśmy katalog wskazujący na miejsce, w którym znajduje się nasz plik. Pora zapisać teraz polecenie Data Pump, w którym zaimportujemy ten plik do bazy. W tym celu otwórzmy konsolę, wpisując w pasku wyszukiwania C M D. Kliknij Enter i jesteśmy w konsoli. Teraz musimy podać kilka informacji, dlatego skup się, by się nie pomylić. Piszemy impdp, dalej użytkownika, na którego chcemy się zalogować, czyli użytkownika system, następnie ukośnik i hasło dla Twojego użytkownika system. Po haśle, bez dodawania żadnej spacji, zapisujemy małpa i teraz podajemy alias połączenia. W moim przypadku jest to X E P D B jeden. X E P D B jeden to domyślna nazwa połączenia i jeśli nic nie zmieniałeś podczas instalacji, to w Twoim przypadku również się tak nazywa. Jeśli chcesz sprawdzić, czy alias połączenia do bazy rzeczywiście nazywa się X E P D B jeden, to zajrzyj do trzeciego odcinka kursu administracji. Alias połączenia możesz odczytać z pliku T N S names ora, którego lokalizację pokazałem w tamtym odcinku. Gdy to mamy zrobione, to dodajemy spację i piszemy directory równa się, a następnie dodajemy nazwę stworzonego katalogu, w którym znajduje się plik, czyli datapump dir dwa. No dobra, póki co zapisaliśmy, że chcemy skorzystać z Data Pump, podaliśmy też dane do logowania oraz katalog, w którym znajduje się plik do importu. Podajmy więc teraz nazwę pliku, w którym te dane do importu się znajdują. Piszemy dumpfile równa się expdata zero jeden kropka D M P, bo tak właśnie nazywa się nasz plik. Dalej podajemy nazwę pliku logów, to znaczy nazwę pliku, w którym baza zapisze wyniki importu. Ja plik nazwę imp kropka log. Ostatnia rzecz to zapisanie, jakiego użytkownika chcemy stworzyć, czyli schemas równa się sklep.
Klikamy Enter i chwilka cierpliwości. Baza musi wykonać kilka operacji i rozpocznie się import. Gdy sterowanie wróciło do nas, oznacza to, że import się zakończył. Udajmy się do lokalizacji, w której znajduje się nasz plik. Zgodnie z naszym poleceniem powstał plik z logami. Zajrzyjmy do niego. Widzimy informację, że import się udał. Powyżej tego widać szczegóły dotyczące importu, które nas jednak w tym momencie nie interesują. Wróćmy do S Q L Developera i sprawdźmy, czy istnieje użytkownik sklep. Wykonajmy polecenie, które uruchomiliśmy na początku tego odcinka. Jak widać, mamy już w bazie użytkownika sklep. Stwórzmy więc teraz dla niego połączenie, czy sprawdzić, czy zawiera takie same dane jak przed odinstalowaniem bazy Oracle jedenaście G. Zgodnie z przyjętym dotychczas standardem nazwa połączenia to będzie P D B jeden małpa sklep, użytkownik to sklep, a hasło to hasło takie same jak w bazie danych Oracle jedenaście G. Pamiętaj o zmianie typu połączenia na T N S i wskazaniu wpisu z T N S Names O R A, czyli X E P D B jeden. Klikamy test. Wszystko w porządku, zapiszmy więc połączenie i zalogujmy się. Widzimy, że użytkownik posiada te same tabele co przed eksportem. Zapiszmy dodatkowo testowe polecenie sprawdzające zawartość jednej z tabel, na przykład dostawcy. Zapiszmy select gwiazdka from dostawcy. Zapytanie zwróciło dane, więc wszystko działa. W ten oto łatwy, prosty i przyjemny sposób udało nam się zaimportować dane użytkownika sklep za pomocą Data Pump. Jeśli coś jest niejasne, z czymś masz problem, to tradycyjnie komentarz pod tym filmikiem jest najlepszym miejscem na zadanie takich pytań. To wszystko, co dla Ciebie na dziś przygotowałem. Pozdrawiam, Darek Butkiewicz.